Chciałem zaprosić Cię do takiego szybkiego filmu, ponieważ nie omówiliśmy chyba sobie wszystkiego, a mianowicie czyszczenia danych. Ominąłem to, bardzo Cię za to przepraszam, ale już naprawiam swój błąd. A więc jak wyczyścić sobie dane w naszym arkuszu? Najprościej to zaznaczyć sobie te dane i kliknąć klawisz Delete. I widzisz, że automatycznie mamy dane wyczyszczone, ale możemy jeszcze skorzystać z jednej opcji, którą tutaj mamy edytowanie, w obszarze edytowania. Mamy wyczyść wszystko, formatowanie, zawartość komentarzy i hiperłącza. Czyli na przykład, jeżeli stworzymy sobie jakieś hiperłącze, załóżmy adres www.google.pl, klikamy OK. Widzisz, że mamy odwołanie, nasz kwiecień odwołuje się do Google, no to niech będzie. No i chcielibyśmy sobie to hiperłącze usunąć. Możemy tutaj kliknąć wyczyść i mamy usuń hiperłącza. Klikamy i już to hiperłącze nie jest aktywne. Mamy jeszcze coś takiego jak wyczyść komentarze. Tak zaczynam od dołu trochę, no ale niech będzie od dołu. Klikam sobie wstaw komentarz. Mam tutaj jakiś komentarz, coś. Zapisuję sobie, jest komentarz. No i chciałbym go sobie usunąć. Możemy spod prawego klawisza kliknąć usuń komentarz lub kliknąć tutaj wyczyść, jeżeli mamy kilka komentarzy wstawionych i klikamy wyczyść komentarze. Możemy jeszcze skorzystać z takiej opcji wyczyść formatowanie. Ja sobie jakoś tam sformatuję ten swój tekst, na przykład czerwoną. No i załóżmy, chciałbym wyczyścić całkowicie formatowanie z tego obszaru. No to klikam sobie wyczyść i klikam wyczyść formatowanie. I widzisz, że Excel przywraca mi formatowanie źródłowe, które mam tutaj ustawione. Jeżeli chodzi o czyszczenie danych, no to chyba to by było na tyle. Oczywiście zapraszam Cię do następnej lekcji.